Hej, dzisiaj robiąc jedną rzecz, otrzymamy tak naprawdę dwie inne. Po pierwsze, strasznie przyspieszymy naszą grę. Świat będzie generował się o wiele szybciej, dzięki temu będzie mógł być on o wiele większy, a nowe chunki, które będą się generowały, nie będą nam przeszkadzały w grze. Po drugie, zrobimy nasz pierwszy krok do generowania wody w naszej grze. A to wszystko osiągniemy dzięki budowaniu naszego obiektu chunka od razu za jednym razem. Teraz budujemy tysiące obiektów dla każdej ścianki kostki, a tworzenie nowego obiektu w grze jest strasznie kosztowną operacją. Czyli zamiast to robić kilka tysięcy razy, zrobimy to raz, a dobrze i to nam naprawdę ułatwi dalsze budowanie naszej gry. A więc zaczynajmy. Zacznijmy od przejścia naszego skryptu chunk. I tak jak wspomniałem, nie chcemy już tworzyć osobnego obiektu, osobnego mesha dla każdej ścianki kostki. Chcemy utworzyć od razu wielkiego całego mesha dla całego chunka. Czyli skrypt chunk musi przechowywać informacje o swoim vertexie, ponieważ musimy sobie przypomnieć, co się składało na meshach. Vertexy, trójkąty, U V oraz normale. Normale możemy na chwilę pominąć, bo to sobie wygenerujemy automatycznie za pomocą e, specjalnej funkcji, ale nadal te trzy wcześniejsze potrzebujemy dla każdego chunka. Więc na samej górze tworzymy sobie nowe trzy publiczne zmienne. Na początku publiczna lista typu vector trzy, którą sobie nazwiemy vertices, czyli vertexy. I tu dla każdego vertexa będziemy dodawali wartości tego vertexa. Następnie publiczną listę typu int, którą sobie nazwiemy triangles, czyli trójkąty. I tu też dla każdego vertexa będziemy dodawali odpowiednie trójkąty. I ostatnia lista to będzie lista typu vector dwa, którą sobie nazwiemy U V S. I tu będziemy dodawali wszystkie U V S, <clears throat> które później nam pozwolą odpowiednio nałożyć teksturę na naszego nowego mesha. Co więcej, tu wyżej sobie utwórzmy jeszcze jedną publiczną zmienną typu int, którą sobie nazwiemy vertex index, czyli indeks vertexu, żebyśmy mogli śledzić, jaki aktualnie vertex dodajemy do naszej tablicy, żebyśmy mogli odpowiednio te później wartości, które dodajemy, ustawić. Gdy to mamy, przejdźmy do funkcji, która generuje naszego mesha dla chunka i ją e, trochę zmienimy. To była funkcja, która się nazywa combine sides. I tu widzimy, że pobieramy ze wszystkich dzieci tego chunka mesh filter, ale my już nie chcemy tworzyć żadnych meszy w dzieciach. Chcemy od razu stworzyć mesha dla całego chunka. Więc ten cały fragment kodu możemy po prostu usunąć. To nam w ogóle nie będzie potrzebne, bo nasze dzieci już nie mają żadnych meszy. Musimy sobie tutaj stworzyć nowego mesha. Więc stworzymy zmienną typu mesh o nazwie mesh i to będzie nowy mesh. I teraz bardzo prosta rzecz. W tym meshu do vertexów przypisujemy tą listę vertexów, którą przed chwilą stworzyliśmy, tylko że musimy ją przerzutować na tablicę, a nie na listę. Następnie do trójkątów przypisujemy sobie tą listę trójkątów, którą przed chwilą stworzyliśmy, tylko że znowu rzutujemy ją na tablicę i to samo z U V. Przypisujemy tu naszą tablicę, e, listę U V, tylko że rzutujemy ją na tablicę. I musimy jeszcze przypisać normale, ale nie mamy normali. Więc możemy sobie napisać mesh kropka recalculate normals, czyli przelicz normale sam z siebie od nowa. I gdy to mamy, znowu tworzymy mm, mesh filter dla naszego chunka, tylko że tutaj już nie musimy łączyć żadnych meszy, ponieważ już nie zbieramy tych meszy tam tysiące z naszych dzieci, tylko mamy jednego po prostu mesza. Więc nic nie musimy łączyć, możemy po prostu do block mesh filter kropka mesh przypisać mesh, tego mesza, którego przed chwilą stworzyliśmy. I to wszystko, co robimy w tej funkcji. Ostatnią rzeczą to w funkcji drawChunk na samym początku wyzerujmy vertex index, żebyśmy wiedzieli, że startujemy od zerowej pozycji, od pierwszej pozycji, czyli od samego początku naszych vertexów. I to wszystko, co musimy zmienić w tej funkcji. Zapisujemy ją w, w tym skrypcie. Zapisujemy ten skrypt i przechodzimy do skryptu block. I tu nas głównie interesuje funkcja generate block side, ponieważ tutaj przypisujemy wszystkie wartości odnośnie vertexów, mm, wektorów U V i trójkątów. I tak, spójrzmy sobie na pierwszą linijkę. Tutaj mamy w ogóle zmienną U V, której już nie używamy, więc możemy sobie usunąć. I mamy przekazywaną zmienną mesh, a my nie chcemy już tworzyć żadnych meszy, więc też możemy sobie to usunąć. Od razu nam się podświetliło na czerwono, że korzystamy z meszy, które już nie istnieją. Tym się za chwilę, za chwilę zajmiemy. Na razie przejdźmy na sam spód, zaraz przed return. Po switchu, ale przed return, bo tu są pewne elementy wspólne dla każdej, ponieważ tu w switchu dla każdej strony kostki robimy coś innego, ale możemy pewne wspólne elementy wyciągnąć. I co robimy? Po pierwsze, piszemy sobie for each, czyli dla każdej albo dla każdego. I będzie tak. Dla każdego wektora dwa, tą zmienną sobie nazwiemy block U V w block type get block U V S side. Czyli to samo, co robiliśmy tutaj, tak? Do U V naszego mesza przypisywaliśmy U V naszego typu kostki dla danej strony, żeby później mesh wiedział, jaką część tekstury przypisać do, naszej, e, do naszego obiektu. I tu dla każdego, dla każdej zmiennej, dla każdej wartości, którą mamy w tej tablicy U V, przechodzimy sobie przez tą tablicę, przez każdą wartość i później możemy w chunk parent kropka U V S, czyli w tej liście, którą przed chwilą sobie stworzyliśmy w skrypcie chunk, dodać nową wartość i to jest właśnie ten blok U V, czyli ta zmienna, którą sobie tu wzięliśmy z naszej funkcji getBlock U V S. I to jest część wspólna dla każdego, dla każdej strony kostki. Każda strona kostki ma tą funkcję i każda strona kostki zwraca te same wartości, w sensie w tym samym formacie. Następnie robimy znowu for each, czyli dla każdej. I tu możemy sobie zrobić, że dla każdego trójkąta, i to jest y, int, I też możemy sobie tą nazwę, tą zmienną nazwać triangle, czyli dla każdej zmiennej typu int o nazwie triangle w um, tablicy triangles, a tą tablicę mamy tu na samej górze, czyli dla każdego trójkąta w naszej tablicy do chunk parent kropka triangles, czyli do tej listy, którą sobie przed chwilą utworzyliśmy, dodajemy nową wartość i ta wartość równa się chunk parent kropka vertex index, czyli ta nasza zmienna, która nam śledzi, który to jest vertex z kolei, plus triangle, czyli plus ta wartość z tablicy. I dzięki temu każdy vertex będzie miał inną wartość, ponieważ tu dodajemy ten indeks vertexu, tak? Czyli każdy, każda nasza strona kostki będzie miała swoje własne wartości. I na samym końcu jeszcze, tu w ogóle tego mesha nie musimy zwracać, to możemy też usunąć, bo tu nic nie tworzymy, nic nie zwracamy, po prostu przypisujemy wartości, ale na samym końcu naszej funkcji piszemy jeszcze chunk parent kropka vertex index plus cztery. Czyli do tego indeksu vertexów dodajemy cztery. A czemu cztery? Ponieważ gdzie my tu mamy? A, tego jeszcze nie mamy, ale zaraz to sobie dodamy. Po prostu dla każdej strony, każda strona kostki ma cztery vertexy. Czyli dla każdej takiej wywołania funkcji będziemy dodawać cztery vertexy do naszej tablicy vertexów, dlatego musimy później ten indeks też powiększyć o cztery. I teraz właśnie się zajmijmy tym dodawaniem vertexów do naszej tablicy vertexów, którą sobie utworzyliśmy w hmm, skrypcie chunk. Tu na samej górze jeszcze możemy zmienić, że skoro ta funkcja nic nie zwraca, no nawet musimy zmienić. To nie będzie zwracała wartości typu mesh, tylko to będzie void, czyli funkcja, która nic nie zwraca, po prostu wykonuje pewną operację. I teraz tak, dla każdej strony kostki usuwamy to, co jest w środku i piszemy for each, czyli znowu dla każdego i tym razem to będzie dla, dla strony kostki z przodu, to będzie dla każdej wartości w front vertices. We front vertices każda wartość ma typ vector trzy i nazwiemy sobie to po prostu vertex. Czyli dla każdego vertexa w tablicy front vertices w obiekcie chunk parent, czyli w chunku, który jest rodzicem naszej kostki, w liście vertices, którą sobie przed chwilą stworzyliśmy, doda dodajemy nową wartość i to jest block position, czyli pozycja naszej kostki plus ten właśnie vertex. Też jest ważne, żebyśmy tu napisali tą pozycję kostki, żeby też było wiadomo, że to nie jest wszystko w jednym miejscu, tylko że to jest rozłożone, że te kostki są w jakiejś tam odległości od siebie, żeby to się wszystko nie, nam nie rozjechało. I dokładnie to samo robimy dla każdej ze stron. Możemy sobie to nawet skopiować. Usuwamy wszystko, co jest tutaj, tylko zamiast front vertices piszemy, jak to było, back vertices, tak. Back vertices. I tu zostawiamy wszystko dokładnie tak samo. Kopiujemy, wklejamy niżej, tu będzie left vertices. Usuwamy, wklejamy, tu będzie right, right vertices. Usuwamy, wklejamy, tu będzie top vertices i usuwamy, wklejamy i tu będzie bottom vertices.
Ok, i to wszystko, co musimy zrobić w tej funkcji. Tu coś nie pasuje. Wszystko pasuje. Ok, i gdy to mamy, możemy przejść jeszcze na sam, na samą górę naszego skryptu. I teraz po naszych zmianach nie używamy w ogóle tych tablic left vector, back vector, więc to całe możemy sobie po prostu usunąć. Zostawiamy tylko tablicę vertices, triangles oraz front vertices i tą całą resztę. I gdy to mamy, no to jeszcze niestety nie koniec. Teraz musimy przejść do funkcji, gdzie to mamy? Generate block site, create block site. Widzimy, że tu wy- wywołujemy naszą funkcję generate block site, którą przed chwilą zmieniliśmy, tylko już tam nie przekazujemy ani U V S, ani nie przekazujemy mesha, ani nic nie zwracamy. Tego mesha też nie potrzebujemy, więc znowu usuwamy. Tych U V S też, tego tablicy U V S też nie potrzebujemy, bo sobie generujemy w środku tej funkcji, więc też możemy usunąć. Nie tworzymy żadnego nowego obiektu, więc to całe też możemy usunąć i nie chcemy tworzyć żadnych nowych, e, meszy dla naszych kostek osobno, chcemy po prostu stworzyć od razu dla całego chunka, więc to też możemy usunąć. Czyli widzimy, że w tej funkcji create block site tak naprawdę robimy tylko jedną rzecz. Wywołujemy funkcję generate block site, co jest trochę bez sensu, więc tą całą funkcję możemy po prostu wywalić. I teraz, gdy tą funkcję wywaliliśmy, musimy przejść do funkcji create block i zamiast create block site piszemy po prostu generate block site i zamieniamy każde wywołanie funkcji create block site na generate block site. I to wszystko, co musimy zrobić w naszych skryptach. Zapisujemy oba skrypty, wracamy do naszego Unity, pozwalamy, żeby skrypty się przeładowały. Przechodzimy do naszej sceny z naszym światem i robimy, żeby świat był trochę większy. Załóżmy, że promień świata ma być pięć, żebyśmy mogli widzieć, jak to szybko wszystko się ładnie buduje. Klikamy play, pozwalamy chwilę, żeby świat się wczytał. Od razu patrzymy w dół i widzimy, z jaką prędkością ten świat się wczytał. Taki duży świat normalnie by nam zajął jego budowanie pewnie, nie wiem, trzydzieści sekund może, bo poprzednio to było wolno, a teraz prawie że w jedną sekundę się wielki świat wczytał. I widzimy, że też jak dochodzimy do krawędzi, to tak jak wcześniej przy dochodzeniu do krawędzi mieliśmy taką wielką ścinę, taką na dwie sekundy, gdy ładowały się nowe chunki, tak teraz jest to prawie niezauważalne. Jest mini ścinka, ale to jest wszystko do poprawy w następnych odcinkach. Nie przeszkadza nam to w testowaniu gry i w budowaniu jej dalej. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie. To, co zrobiliśmy dzisiaj, bardzo nam się przyda w tworzeniu wody w następnym odcinku, więc serdecznie Was zapraszam. Jeśli macie jakieś pytania, z chęcią odpowiem. Trzymajcie się.